Witajcie, dnia 18 maja wystartowała trzecia edycja Moogle Treasure Trove The Hunt for the Love. Będzie ona trwać do patcha 5.3, czyli do końca czerwca, początku lipca, przynajmniej tak jest przewidywana data startu patcha 5.3. Wtedy będziemy mogli zbierać Irregular Tomestones of Love. Jeżeli nie kojarzycie tego eventu, już wam tłumaczę. Otóż za wykonanie konkretnych dungeonów, za zakończenie konkretnych dungeonów lub też Alliance Raidów i jednego PvP będziemy dostawali określoną ilość Irregular Tomestone'ów. Dzięki tym tomestone'om będziemy mogli kupować takie nagrody jak monty, miniony oraz karty i inne rzeczy jeszcze dodatkowe. I już wam tłumaczę, jakie dungeony są potrzebne do zbierania Irstone'ów. A warto jeszcze na samym początku, zanim to powiem, wspomnieć, że aby uczestniczyć w tym evencie, musicie mieć skończony story na levelu 50, czyli Ultima Weapon, czyli zakończenie, że tak powiem, story z podstawki. A więc zacznijmy może od dungeonów i Alliance Raidów, które dają nam właśnie tomestone. Najwięcej tomestone'ów, czyli 10, daje nam Praetorium, jest to level 50 dungeon, daje nam 10, ponieważ jak pewnie kojarzycie, jest to dungeon story, którym jest bardzo dużo cutscenek, nie można jej skipować i no zakończenie go to jest około godzina z oglądaniem cutscenek. Kolejnymi dungeonami oraz jednym Alliance Raidem, który daje nam 7 tomestone'ów, jest to Orbonne Monastery, czyli level 70, 24-osobowy raid oraz dungeon na levelu 50 Castrum Meridianum. Jest to kolejny dungeon, w którym nie można skipować scenek, jest to story dungeon z podstawki, więc no oglądanie około 45 minut cutscenek. Poniżej 6 tomestone'ów daje nam zakończenie The Redoran Lighthouse, czyli level 70, 24-osobowy raid. Kolejne dungeony, które nam dają 5 tomestone'ów, jest to Aurum Vale, czyli level 47 dungeon. Jest to The Royal City of Rabanastre, czyli Alliance Raid 24-osobowy na level 70 oraz jedyne w tym zestawieniu mapa PvP Hidden Gorge, czyli level 30 mapa PvP, która jest bardziej nastawiona na moby mapę, ponieważ kierujemy minionami, aby te zniszczyły bazę wroga. Kolejny dungeon, który daje nam 4 tomestony, to jest Scatterscree, czyli level 38 dungeon. Kolejne dungeony, które dają nam po 3 tomestony na zakończenie, jest to The Sunken Temple of Qarth, level 35 dungeon, Stone Vigil level 41 dungeon i Gemerl Darkholme level 44 dungeon. I to by było tyle. Na tych dungeonach możemy zbierać właśnie tomestony oraz Alliance Raidach i jednej mapie PvP.
Jeżeli zebraliśmy już te tomstony, pewnie macie pytanie, gdzie je wymieniać. Otóż w każdym głównym mieście podstawki, czyli Limsa Lominsa, New Gridania i Ul'dah Steppe of Nald, znajdują się NPC-ki z głową Mogla, pokazane na mapie, taka ikonka głowy Mogla, i u nich możemy wymieniać właśnie te tomstony na nagrody. Jakie nagrody? Zapewne też zapytacie, a więc przechodzimy od tych według mnie takich najlepszych, najfajniejszych i od najmniejszej ilości, czyli za 7 tomestone'ów Gaius Van Baelsar Card, 7 Sephiroth Card, Charibert Card. Mamy za 7 tomestone'ów jeszcze dwa miniony, Berinę oraz Kalkę. Za 30 tomestone'ów mamy MGP Platinum Card, czyli karta dająca nam MGP, a dokładnie 50 tysięcy. Wyżej mamy Boreas Whistle, czyli to jest koń z Shivy X, więc jeżeli nie macie, no to jeżeli nie chcecie farmić Shivy X, no to możecie sobie kupić za tomestony. Kolejnym jest Iton Whistle, to jest koń za Ifryta. Tutaj już mamy teraz Beast Tribe'owe mounty, czyli Diref World Whistle, jest to mount z Ixali. Bomb Paladin Horn jest to mount z Koboldów. Elps Horn jest to mount z Sahginów. Laure Gorbet Horn jest to mount z Sylphów. Oraz Drake Horn jest to mount z Amalgilów. Powyżej za 30 tomestone'ów możemy też kupić riding mapy, czyli mapy, które zwiększają szybkość naszego mounta na mapach z podstawki. Za 30 mamy też unikalny item dostępny tylko podczas trzeciego eventu, jest to Querim Earring. Taki mały earring z jakąś tam maskoteczką do powieszenia sobie. I tutaj wkraczamy za próg już 50 tomestone'ów, jest to Reveling Camo 5, jest to wilk z Susano Exa. Demonic Lanner Whistle, jest to czerwony ptak z Zurvana Exa. Ixion Kalion jest to Ixion, który można dostać ze specjalnego Fate'a, który spawni się raz na jakiś czas na mapie i najwyższy próg, czyli 100 tomestone'ów, ma tutaj taka apaszka z pieskiem. Też unikalny item, który nie jest dostępny nigdzie indziej. I to by było tyle co do nagród i całego eventu Moogle Treasure Trove. Także powodzenia w farmieniu, trzymajcie się, cześć.